Z tymi zmianami jest największy kłopot, bo tu niestety pan trener troszkę przeholował, ale mamy nadzieję, że <laughs> dowcipy już krążą. No niestety, tu kolega ma rację, no ale myślę, że no, ta głowa jednak popracuje u trenera i będzie lepiej.
Na zmiany nie liczę. Mam nadzieję, że nawet zostawi pan Franc Rybusa, tak jak grał w pierwszym meczu słabo, być może w tym się poprawi, a prognozy będę szczęśliwy z remisu.
Zamiast Benisza będzie nasz Kamiński, bo jest z Konina, jest niesamowitą obrońcą, gra w Lechu i między innymi dla niego żeśmy tutaj przyjechali, że będzie grał. No i oczywiście wygramy z Rosją.
Zmiany jakieś nastąpią. Wczorajszy mecz z Ukrainą, miejmy nadzieję, że dał im pewien doping, nadzieję. No, jesteśmy z nimi zawsze do końca, bez względu na wynik.
Trzeba jakoś zaakcentować upadek Związku Radzieckiego. Także myślimy, że zwycięskim meczem to zaakcentujemy.
Powiem tak, że są w sumie dwa scenariusze. Albo zaczniemy szybko i strzelimy szybko bramkę i 1, 10, 15 minut 2-0 będzie i na spokoju dotrwamy do końca, albo Rosjanie nas przycisną i się skończy remisem.
Ja jestem jak najbardziej, żeby na przykład Ludo zszedł, a zamiast niego Dudka wszedł. No, musi być jakaś zmiana w porównaniu z poprzednim meczem, bo no, myślę, że tak będzie poprawnie. No i tego życzę trenerowi, żeby był odważny i poszedł na całość. Ja jestem patriotą, ale niestety jestem też realistą i nie wróżę zwycięstwa, aczkolwiek bardzo byłbym już szczęśliwy.
Ja liczę na defensywną grę, więc bramek będzie mało i remis bezbramkowy. Zostaniemy przy tym.
2-0. 0-2.
3-0.
Będą zmiany, będą na dobre. Będzie jakieś 2-0 dla Polski.
Optymiści, optymiści.
Jaki wynik obstawiacie panowie?
No, ja postawiłem 1-1, ale liczę tylko na zwycięstwo.
2-1 dla Polski. Będą bramki, będą bramki.
Polska! Biało-czerwoni! Polska!
Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni!
Kto wygra mecz?
Polska!
Kto?
Polska!
Kto?
Polska, Polska, Polska!